Było mnóstwo szans po naszej stronie, żeby zamknąć to spotkanie. Drugi set to już w ogóle pomijam, czwarty, piąty. No myślę, że sami sobie to zawaliliśmy, sami rozegrało się po naszej stronie siatki, bo okazje były, szanse były, ale brakowało naprawdę niewiele, bo już witaliśmy się z gąską, już byliśmy blisko, cieszyliśmy się ze zwycięstwa, a jednak nie, jednak ono zostaje w Warszawie, ale myślę, że wiele materiału do analizy, wiele rzeczy, wiemy, nad czym musimy pracować, wiemy, co jest naszym mankamentem, także nic się nie stało, zdobywamy niestety tylko jeden punkt. Myślę, że na pewno nie po to tu przyjechaliśmy, przyjechaliśmy wygrać, ale świat się nie zawala i walczymy dalej.
Na pewno nie taki był nasz scenariusz. My przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo. Niestety to się nie udało, mimo że mogliśmy wygrać to spotkanie nawet 3-1. Gdzieś po tej pierwszej partii dosyć łatwo wygranej przede wszystkim rywal zaczął zdecydowanie lepszą grę, a my gdzieś tam straciliśmy tą czujność. Pojawiało się kilka prostych błędów. Natomiast Warszawa, nawet jak miała gdzieś szczęśliwe akcje, to potrafiła je wykorzystać na swoją stronę. My tego dzisiaj nie mieliśmy, a mimo wszystko byliśmy w grze. Tak jak mówiłeś, kibicom na pewno to spotkanie mogło się podobać. Oby więcej takich w lidze. My mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski z tego spotkania i wrócimy na dobrą ścieżkę.
I ja ogólnie się cieszę, że zaczynamy grać te mecze najważniejsze, bo mecz o trofeum to jest zawsze coś innego niż zwykły mecz ligowy, także tych emocji będzie jeszcze może ciutkę więcej, ta presja będzie jeszcze bardziej doskwierała nam, bo zawsze super jest zdobyć puchar już na samym początku sezonu, także kolejny mecz przed nami, kolejny mecz z bardzo trudnym przeciwnikiem. Dzisiaj w Warszawie pokazaliśmy, że potrafimy walczyć, że nie wymiękamy. Dzisiaj czegoś brakło, mam nadzieję, że w środę już nie, tak nie będzie, będzie inaczej.
W tym roku liga jest tak wyrównana, jak już mówiłem wcześniej. To moim zdaniem nie będzie w tym roku jednego lidera, który będzie dominował w rundzie zasadniczej, tak jak Zaksa rok temu. Mamy tak wyrównany poziom w lidze w tym roku, że będą przetasowania. Uważam, że każdy z każdym będzie mógł wygrywać i tak też będzie się działo. My nie pojedziemy na Superpuchar, żeby zmazać plamę po tej porażce, bo ta porażka jest wpisana. My nie możemy wszystkiego po kolei wygrywać. Natomiast takie przetarcie na pewno może nam tylko i wyłącznie pomóc w zdobyciu tego Superpucharu. No i tak jak powiedziałem wcześniej, mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski. Mamy dosyć mało czasu, ale zawsze można coś poprawić.